Na midzie tam to dobrze uważaj, bo z wielu stron mogą cię ściągnąć.
To Young. Tam właśnie, gdzie się z kimś mijałem. Tym, no właśnie tam.
Znowu.
Tam będzie. Tam, gdzie Spencer celujesz. Albo pewnie ci od lewej wejdzie.
Przy ciężarówce nie ma. Na midzie też nie widzę.
Prawą nie poszedł Spencer czasami?
King 1.
Tak nie na prawą stronę? Że już jest za tobą. Na A siedzą. Tak przypuszczam, że pobiegł na prawo. Jest.
1B.
O panie, dwóch B. Tu masz...
No tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam gdzie jest. I po prawej od razu.
O, tu był!
Uuu.
Uuuu.
To tam się w bok celowałeś, nie? Od razu.
No ja byłem pewny, że przy plancie gdzieś będzie.
Spokojnie, jaki ja ugramy.
Wzmocnię chwilę B.
Powiem wam, że się nawet nie czuję, jakbym z browarem grał. Czuję się jak z jakimś... O, męczem. <laughs> Dwa headshoty. Dawki.
Ej, zostaliśmy w dwójkę? Na B cisza.
Na A też. W miarę.
Na midzie będą. Jest przy podnośniku.
Górą. Kune ma na imię Kinga, tak? Przypuszczam.
Pod schodami.
O, kiwa, kiwa. Karabinem, dobra. Nie gadać, nie? Wyda, że jak tak, to karabinem.
Trzymaj ja, trzymaj ja. Jest na podejściu, na balkonie.
Balkon.
Ładnie, ładnie. Kinga.
Myślałem, że ten Bro'War taki dobry jest, strasznie.
CPL Polska to stary gówniany klan, najgówniejszy jaki był.
To jest PL Polska?
Tak.
No polski klan Bro'War. Bro'War. Trzeci to jest trzeci najlepszy niby pod tym całym rankingiem ogólnym.
Nie najlepszy, tylko masówki.
No.
Masówki. Ilość.
Punktowo.
Kurwa, skąd? Od prawej jeden idzie.
Prawe znaczy gdzie? Na wejściu?
Pilnuj mi da, Rafał, pilnuj mi da, Rafał.
Dobra, ja chwycę.
Teraz się boję tu wrócić.
Nie hałasuj w ten sposób.
Ciszej biegam, nie? To lepiej już jak tak będę ciszej. Mam go.
Właśnie, kurde. Wejścia. Nie możesz biegać po tej blachówie, bo to zdradzasz się zaraz.
Dokładnie. Z kapsuł trzymaj.
Kurde, ale widziałeś, dostawał, kucnąłem. Te samo miejsce strzelałem.
No to inaczej, to dobra, idź na wejście A. Idź na wejście A i tam przypilnuj, żeby nikt nie wchodził.
Tam, gdzie wcześniej?
Nie, nie, tu ze mną.
Czekaj, teraz mówił tam, mówił teraz.
Ja, bestia. Na A.
No właśnie, bestia. Gdzie? Gdzie on siedzi?
Tam. Tam.
Tam te drzwi. Idź tam pod drzwi, idź tam. Rafał, idź tam pod drzwi i stój.
Na koniec.
Ale po cichu idź, po cichu, bo dowiedzieli się. Kapslok trzymaj, bo to słychać jak idziesz.
Ach, obity mocno. Idzie do ciebie, Kuna. Koło beczki wybuchowej jest. Bo jeszcze będziesz miała. Lewo, lewo. Na balkonie ktoś jeszcze wszedł drabiną. Patrz balkon, Rafał. Tak, do góry, trochę wyżej, trochę wyżej. Tak, tam. Jeszcze jeden wyżej będzie.
Pomóż Lochuna, biegnij na balkon szybko i wal w prawo. Skanuj prawo od razu. Pod podnośnikiem jest, czerwony, dół.
<laughs>
Ten tunel. Tu gdzieś pobiegł.
Gdzieś tu jest. Zobacz, czy nie wszedł na A już z tym wyrąbem. O, jest.
Nice. Masz tam, Rafał, cały czas biegać.
Ładnie, ładnie, ładnie.
O tych drzwi.
Generalnie stojąc tam chodzi o to, żeby przez drzwi nikt nie wszedł, nie?
No.
Idę tam jeszcze raz. Zostałem.
W tym.
Idę na A, idę na A.
O, balkon jest, jak on wszedł?
Balkon, balkon. Patrz, patrz, patrz. Nice. Brawo. I macie jeszcze jednego. Pewnie będzie tam.
Jest pod podnośnikiem.
Tak? <laughs> To gówniane.
Idzie do wnęki chyba. Nie.
A na balkonie był, nie?
Nie, pod. Znaczy tam od mida bardziej szedł. Szedł, no.
Ja myślałem, że to jest trzeci klan, a to masówka. Ja myślałem, że to wiesz, już taki poziom najlepszy, nie?
Albo chodź, Rafał, Rafał.
No.
Chodź, chodź.
Ta bestii, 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 gdzie jest? O, tu.
Tu, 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 tu. Stań tak, żeby te skrzynie cię zasłaniały, ale będziesz widział drabinę. Tu, gdzie ja, tu, gdzie ja.
A.
Tak, żeby cię skrzynie zasłaniały wejście
Idzie tam od wejścia snajper, obity już strasznie.
i patrzysz na drabinę, nie? Na tym balkonie.
Ale wtedy kucnąć nie mogę, bo tak mi zasłania. Ej, dostałem.
Strzel. Plecy masz, Rafał prawa.
Tu?
Mhm.
Kurde. Dlatego tak wyszłem, bo chciałem zmienić stronę, bo się bałem tego.
Kuźwa.
Rafał, musisz kapslocka używać, żeby po cichu chodzić, bo ty cały czas biegasz, oni ci słyszą.
No, zawsze przeładowałem.
Defensywa będzie, to będzie już... Nie, ofensywa, to będzie do dupy trochę.
Wejście A.
Tu będą, no. Tu będą w tej...
Schowaj się troszkę, schowaj się.
Flash, flash na... Z drabinką chyba będzie wchodził.
Jezu, nie trafiłem. Dwóch od strony A.
Od której strony A? <laughs> Od której strony A?
Czyli tam gdzie jest Back-Spacer. A Back-Spacer zasił.
Back-Spacer da radę. Sam.
No, wygrali.
Słuchając ciebie, bestii, znowu zasłaniam się skrzyniami i pilny.
No. Wiesz, o co chodzi, patrzysz na tą drabinkę, tam jest taka drabinka.
No spoko, ja rozumiem. Wiem, ogarniam.
Przybyło mnie? Przybyło mnie ktoś jest?
B idzie.
Tą drabinkę pilnuj, bo wchodzą.
Jest! Na drabince był. Się drapałem akurat po ryju, kurde.
Brawo, jeszcze trzeci był. W czerwonej koszulce. Pewnie będzie mi plecy robił.
Nie, nie, nie. On będzie na wejściu A, te drzwiczki tam.
Tam daleko na końcu?
Ukini jest na B.
Tak, tak, tak. O, dobra, dobra, dobra.
Ej, serio nas trzech zostało? Tak dużo? <laughs>
No. Ale dobrze widzisz, właśnie zobacz, dobrze trzymałeś, jak oni akurat po tej drabince wchodzą na balkon, no to ich zaraz w heady od razu wal.
Są tacy dobrzy.
Musisz pilnować właśnie, żeby od razu headami. Z heada mu strasznie
No i ty patrz, pamiętaj, że AK to nie jest maszynówka, musisz pestkami walić.
O, teraz dobra, to jest jedna bajka. Atakujemy.
Serio za beki. Ja właśnie lubię najbardziej po tej stronie chodzić. Ej, uwaga.
Uwaga, nejdy.
Ej, uwaga.
Uuu. Jest od A B, B. Od A obity.
Plecy. Ogólnie nie wiem, czy dałem suba, ale mam w planach, nie wiem, czy dałem tam suba wam kanał na YouTubie. Ale oglądałem filmiki dwa. Coś tam suba podrzucę, nie?
Kurde, słyszałem, słyszałem. Sara.
Prosto, nie? Lecimy. Bestii. Awk? Or nie awk. Awk. Nie, nie awk. Prosto, nie?
W kibelku byłem.
Co?
W kibelku byłem.
O.
Spacer info.
Mid 1 na długi bardziej.
Pilnuj się tam za ciężarówką, czy od A gdzieś wychodzą.
Kurwa. Gdzieś gościa? Dwóch nam idzie. Nam idzie to prawie tam, gdzie my mieliśmy respawn poprzednim razem.
Gdzie? O, końcowy, ostatni.
Jeszcze jeden od respa pewnie będzie. Snajper.
Gdzie?
Respawn na tyłach samolotu.
User disconnected from your channel.
Na tyłach samolotu.
Dobra.
Za tymi skrzyniami jest respawn. Widzisz? Mówiłem, snajper.
A, widziałem go, widziałem go. Strasznie wystawał. Pod koniec, a on już czekał tam na mnie to.
No trzeba...
Kogo wywaliło, Kune?
Kinie. Stankował mnie, no.
Tak.
Plecy macie od bida.
Rafał.
Cofnął się. Cofnął się.
User left your channel. User joined your channel.
Plecy uważaj, Rafał. Nie?
User joined your channel.
Ja. Przy podnośniku.
Rafał, stój tu, kamp. O, idź na lewo, o tu i stój tam. Patrz cały czas tam o gdzieś. I kamp, bo na czas graj. Nigdzie nie ruszaj się nigdzie, stój tu.
Okej.
Jack już wbija.
Dobra, już możesz grać.
Z lewej strony masz gościa. Z lewej. Przy podnośniku. Przymierz sobie już. Masz go. Ach, trafił cię.
Kurde, tu pomiędzy. Pomiędzy słupem.
Trafił cię.
A prosto w łeb, to kurde.
A masz inną broń? Rafał.
Ja?
No?
Teraz akurat nie mogę z zestawu zmienić, nie?
Masz trzy sloty.
No ale jeszcze nie zakładam. A to mogę podczas tego zakładać?
Nie.
Możesz mieć założone wszystkie trzy i zmieniać.
No wiem, to o tym to wiem, no ale zestawy mam...
Nie, to tak to nie może zmienić.
Na ostatnim zestawie mam samą MP5, jak gram czasami na Arctic Base.
Zberaszujący sprzątnięty.
Jest od B.
Nie, plantujemy na A. Plantuję na A.
A plantujemy? Mam.
Gdzie strzelasz?
Jest, jest, jest!
Oj! Co to było, ty?
Ej, chodź mi tu pomóż na A.
Co to było? Siedzi za samolotem.
Od B wybiega.
Przód samolotu. Dziób samolotu. Za tobą. Za tobą, tu, tak. Po prawo.
Aha, fajnie. Plantuję. Nie, już nie. Masz dół.
Masz otwarte, masz otwarte.
Pięknie.
Nice.
Nice, brawo. To było dobre posunięcie.
Tak, kinia, tak.
Ładnie, że tam na niego poczekał.
Dobrze, dobrze.
Mierzył się. Pójdźcie ktoś ze mną, bo ja tak sam taki głupio, niemiło się czuję.
Nam idzie? Na pewno są.
Ładnie trafiłem? Ładnie. O!
Przesunę na mida.
Ej, no co jest? Ja...
Uuu, panowie. Jakieś info?
Masz tam, w lewo, w lewo.
Od lewej, od B, od A.
Tam będziesz miał dwóch. Czy tam na samym końcu tego było, nie? Ale oni będą biegli.
Jednego. Jednego.
W prawo patrz. Idź dalej w lewo. I po prawej, tam na końcu byli. Dwóch.
Jeden.
A nie? I przecież ty z jednym się strzelałeś i po plecach.
Nie zabiłem.
A, zabijesz go. No, po plecach dostajesz. Tam byli. Jest. Pięknie.
Pięknie właśnie.
Naprawdę.
Dziękuję.
Nie. Nie.
Widzieliście, że dwóch pierwszych w ogóle mi HP nie zabrało?
Oj, tam będzie.
Trzech jest.
No to ja idę B. A wy czekajcie ich, a ja przejdę B.
Już jesteśmy sami.
Dobra, spadłem. Raszuję B. O, dobra, dobra.
Co, mam biec przez środek, przez samą mapę do ciebie?
Nie, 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 nie biegnij.
Nie ma.
Kogoś słyszałem. No kurde, no nie wierzę w to. Jak wyczekał. Poszedł na respę.
No słyszę na B ich.
User joined your channel.
Ja? Wybiła? Czyżby? W ogóle ją wywaliło, nie? Jack do nas doszedł.
Ty.
A, tu już był blisko, kurde. Cały czas słyszałem go kręcącego się, ale nie wiedziałem gdzie, nie? Ajajajaj.
Pora by było kogoś zabić, kurde, bo nic nie gram.
Jacek, nie chciałem nic mówić, że lepiej kuna grała, nie?
No przecież wiem, ja mam tak, kurde, od ostatniego patrzę, że ja nie, jak strzelam w kogoś, to on w ogóle nie dostaje, nie?
Dobra, bestia, musimy B wbić.
Co?
To chodź, chodź.
Muszę spaść.
Jest tu! Jack, Jack, po lewej.
No patrzę tam w lewo.
Ja już dostałem.
Proszę, dostałem.
Mam 24 HP, on tam cały czas czeka na mnie, ja na mnie idę nawet. Pewnie siedzi na balkonie albo... Plantujcie B.
Ajajaj, dwóch. O właśnie, właśnie. Do góry balkon? Czy respawn? Bo już nie wiem.
No.
No kurde, mit.
Mid, mid, mid.
Wychylajcie się, na czas grajcie. Rafik, używaj cichego chodzenia, jak zmieniasz tak.
Dobra.
Dobra, tak. Nie zdążę.
Chciałem się scope był, przez scope'a mnie nie wjechał. A tak blisko mi wypierdala, że...
Ten nie idzie skopa zrobić? Widzę, ci się rozpraszało te naboje w cholerę.
Czym?
Bestia jeszcze raz, ja spróbuję jednego zabić.
Ty nie idzie skopa zrobić? Te naboje ci w ogóle nie trafiały w cel.
A czym?
Aj, raszuję od B! Kurde, nie trafiłem go. Dwóch raszuję od B.
Tak, od besem. Plecy, plecy, bardzo. Zbił, no, no brawo. Ciężko w takiego konia nie trafić. I ryj to.
Dobrze.
Dobre, dobre, dobre.
Jest.
Pięknie, wygraliście z browarem.
Zabiłem. <laughs>
Myślałem, że to taki koksiarski klan jest, ej.
Bez tej udało mi się. <laughs>
Jeszcze gdybym was nie osłabiał, to było.
No, gratki, gratki. Ja muszę zrzut zrobić.